Czy ja mogę prosić zespół Farbenlehre tutaj? Bardzo proszę o przepuszczenie artystów.
Do skonsumowania. Wiśnia jest wiśnia!
Słuchajcie, myślę, że jest czternasta czternaście, tak? Jeszcze nie? To mówcie kiedy i zaczynamy.
Poszło!
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym projekcie Znak Szczególny Glan Fan Jarocin. Dzisiaj kolejne odsłonięcie. Dwa lata temu odsłanialiśmy wielkiego glana, wielkiego buciora, do którego za chwilę będziemy zakładać sznurówki, które tutaj leżą, więc możecie nam później pomóc w tym. A teraz chciałam bardzo serdecznie przywitać zespół Farbenlehre i twórcę dzisiejszego projektu, czyli pana Jarosława Boguckiego, który właśnie wyrzeźbił te piękne glany, które za chwilę zobaczycie. Ja się nazywam Beata Frąckowiak-Piotrowicz, reprezentuję Fundację Ogród Marzeń, która jest e, sprawcą tego całego zamieszania z glanami, ale muszę powiedzieć tutaj...
Można pozdrawiać!
Ale chciałam powiedzieć o jeszcze jednej bardzo ważnej osobie, to jest Felicja Pawlicka, bez której e, tych glanów by nie było, bo to ona wymyśliła glany. Jej nie ma już z nami, ale gdzieś tam pewnie do góry kiwa nam. Cieszę się, że udaje nam się zrealizować jej projekt. Pokiwajcie jej też. Felicja tak naprawdę wymyśliła glana, wielkiego glana na rynku. Nie udało się stworzyć wielkiego glana na rynku ze względów formalnych, konserwator zabytków i te sprawy. Ale wielki glan jest kawałek dalej, a dzisiaj piękne małe glany tutaj są, więc w sumie cały projekt został zrealizowany. Są glany na rynku, jest wielki glan, także mam nadzieję, że wszystko jest w porządku. To jest trzeci projekt zrealizowany w ramach Glan Fan. Będziemy co roku, mam nadzieję, zapraszać Was na kolejne projekty, bo pomysłów mamy no bardzo, bardzo dużo. Mam nadzieję, że wystarczy nam również finansów. I teraz chciałam powiedzieć też o bardzo ważnej rzeczy, że projekt ten, ten jest finansowany ze środków województwa wielkopolskiego, samorządu województwa wielkopolskiego i burmistrza Jarocina, a także firm Drobut i Gazety Jarocińskiej i Banku Spółdzielczego. Bez nich nie udałoby nam się tego stworzyć, a oni są od samego początku z nami, więc bardzo serdecznie też dziękuję tym firmom i dziękuję samorządom i brawa dla nich, naprawdę, bo bez nich nie udałoby się na miejscu.
No i teraz myślę, przyszła ta chwila. Projekt nazwaliśmy, mam przejść z tamtej strony, to zaraz przejdziemy wszyscy z tamtej strony. Projekt nazwaliśmy Znak Szczególny. Muszę powiedzieć Znak Szczególny, ale ten się nazywa Idziemy przez czas. Bardzo długo zastanawialiśmy się, jaka piosenka pasowałaby nam do tego projektu, bo te glany to w zasadzie są dlatego tutaj, że jak przyjeżdżacie na festiwal, to wiecie, że tu wszyscy leżą na ławkach, a glany stoją obok. I one zostają po prostu. Wy wyjeżdżacie, glany zostają i czekają na was, a wrócicie tutaj za rok. I właśnie y, piosenka ta Idziemy przez czas też nam bardzo do tego pasowała, bo w ogóle to jest tak, że wszystko się zmienia. My się zmieniamy, muzyka się zmienia, festiwal się zmienia, wszystko się zmienia. Czas płynie, my idziemy przez czas, a glany zostają. Poprosimy teraz bardzo zespół Farbenlehre i pana artystę Jarosława o to, żeby odsłonić tutaj naszą rzeźbę, a później wpleść sznurowadła. A was poproszę, żeby troszeczkę się odsunąć, żeby było można miejsce dla fotoreporterów i dla zespołu. I już się przesuwamy z tamtej strony.
Cztery.
Tomek, to nie twój rozmiar. Nie twój rozmiar chyba. Nie założysz.
Nie mój?
Nie. Ja może się wcisnę.
Ale to film jest taka. Nie, zrób zbliżenie tej dzikiej róży. Dziką różę zrób tam.
Nie.
To masz coś? No, fajnie.
Chodzimy, potem przyjdziemy się nie?
Dobra, później coś zrobimy. Chodzimy?
Idziemy, nie?
To jest ze skóry kangura.
Jest zajebiście.
Marek zajebiste ma. Tak. No. A tam jest drugie pełne.
Daj do daj do. Słuchajcie, chodźcie trochę pół, pół metra do tyłu, wszyscy, to wszyscy będą mieli lepiej.
Proszę pół metra do tyłu, słuchajcie, jak zgnieciecie zespół, nie będzie dzisiaj koncertu.
Pół metra do tyłu, metr do tyłu! Pół metra będziemy mieli lepiej. Wszyscy będą mieli lepiej, tak jest.
Metr do tyłu jeszcze. Chwila dla fotoreporterów. A za chwilę jeszcze Wojtek coś chciał powiedzieć, także... Odsuńcie się jeszcze trochę do tyłu. Im więcej osób się to odsunie, tym więcej osób będzie mogło zrobić sobie zdjęcie. Pana burmistrza poprosimy też, bo to właśnie dzięki...
Idę.
Proszę bardzo. Glan podobno jest skonstruowany ten jeden tak, że można nogę włożyć. Ja włożyłam nogę, ale radziłabym ostrożnie, bo jak już się włoży, to czasem ktoś może zostać tutaj i wtedy zakonserwujemy go razem z glanem.
Słuchajcie, jeśli ktoś nie zrobił zdjęcia albo nie mógł zrobić, nie widział tego, to zapraszam na stronę jarocińska kropka p l, tam już za chwilę będą wszystkie zdjęcia i filmik z tego wydarzenia, ale także e, na fanpage'u naszym możecie zobaczyć zdjęcia. Glan ma swój fanpage, także zapraszam, żeby polubić nasze glany. Czy już koniec zdjęć? Jeszcze tutaj oddzielna sesja fotograficzna.
Kamil! Kamil!
Ja jeszcze poprosiłabym e, pana Jarka. Panie Jarku, zapraszamy pana jeszcze też do glanu, bo przecież to pan go stworzył.